Proszę Państwa, gdyby Państwo nie mieli planów, to zapraszamy jutro na wyjątkowy spektakl, który odbędzie się w Centrum Młodzieży w Rzeszowie przy ulicy Osmeckiego 51. Co to za spektakl i dlaczego warto poświęcić ten swój czas od godziny 18 właśnie jutro? O tym Monika Adamiec, prezeska Fundacji Na Szlaku Sztuk, współtworząca Latający Teatr Kantorowi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To będzie kolejna wyprawa w świat Tadeusza Kantora, ale trochę inaczej.
Tak, to jest kolejna odsłona, kolejne klisze pamięci, kolejne nasze spotkanie z Tadeuszem Kantorem, tym razem także z Marią Stangret, ponieważ ten spektakl jest omażem dla Marii Stangret.
Marii Stangret, towarzyszce życia Tadeusza Kantora, wybitnej aktorce Teatru Cricot 2.
Tak, wspaniałej kobiecie, wspaniałej malarce, która oprócz tego, że była żoną Tadeusza Kantora, że była współtwórczynią Cricot 2, była także świetną malarką.
Jak będzie ten spektakl wyglądał? Pytam o to w imieniu tych widzów, którzy znają już produkcje wcześniejsze teatru, Latającego Teatru Kantorowi, czyli tej formacji teatralnej stworzonej przez aktorów i reżyserów z całej Polski. Jeszcze wrócimy do tej charakterystyki tej formacji. Jaki jest zamysł, jaka jest koncepcja?
Ten spektakl jest inny niż nasze poprzednie. Koncepcja reżyserska, którą zaproponował Paweł Passini, no po prostu jest inna niż nasze poprzednie przedstawienia. Też robiliśmy ten spektakl w takich wyjątkowych warunkach, bo pierwszy pomysł na niego zrodził się w Wielopolu Skrzyńskim, gdzie była ogromna sala, trochę jak taka sala sportowa, taki duży obiekt i postanowiliśmy zrobić spektakl z inspiracji tratwą meduzy, albo jedną z inspiracji była tratwa meduzy, więc trzeba było ją osadzić na jakimś oceanie i ta przestrzeń była po prostu idealna. I kiedy rozwijały się te wątki związane ze spektaklem, ta przestrzeń nam bardzo pomagała i była wspierająca. I ten spektakl jest właściwie takim spektaklem na dużej przestrzeni, na dużej powierzchni. Jest mi ciężko o tym opowiedzieć, ale na pewno nie mieści się w ramach sceny, tak jakbyśmy sobie wymyślili, że jest kurtyna, są kotary, jest horyzont, że wszystko, publiczność w rzędach, tak.
Publiczność w rzędach.
Tutaj siedzą widzowie dookoła tego miejsca, gdzie są aktorzy, tego miejsca, gdzie gramy. Są też sceny symultaniczne, czyli takie równorzędne. Scenografia jest właściwie bardzo symboliczna. Operujemy światłem, operujemy dźwiękiem, muzyka na żywo, aktorzy w tych swoich kostiumach, a jednocześnie jest to taka wyprawa w głąb samego siebie.
Bo też pierwszy nasz pomysł był wtedy, kiedy była pandemia, czyli pozamykani artyści, wszystko takie pozaciskane, taka izolacja. I to z jednej strony przeszkadzało, z drugiej strony sprzyjało temu, że mogliśmy głębiej wejść w postacie i mogliśmy głębiej wejść w sytuację, w problematykę tego, o czym chcieliśmy mówić, czyli o artystach, kondycji artysty i o tym, jaka albo czym jest nasza podróż przez życie.
Ale to jest podróż do dzieciństwa, tak? Bo w tytule jest Pokój mojego dzieciństwa.
Tak, jego dzieciństwa, tak.
Stąd ta interakcja z publicznością pewnie będzie bardzo istotna. Pamiętam też takie państwa spektakle, w których ten głos publiczności, a właściwie taki no, niemy udział publiczności w czasie spektaklu, a po spektaklu rozmowa, to było coś bardzo ważnego.
To jest wspaniały pomysł na ten spektakl, że widzowie siedzą dookoła nas w bliskości, ale nie za blisko, na tyle daleko, żeby sami mogli się schować w cieniu świateł, a jednocześnie na tyle blisko, żeby byli blisko nas, żeby mogli poczuć i poczuć się jak na tej tratwie meduzy razem z nami, no właśnie na tym oceanie, żeby mogli się z nami zintegrować w tym spektaklu.
W reżyserii Pawła Passiniego ten spektakl.
Tak, to jest koncepcja reżyserska Pawła Passiniego.
Co to za twórca, przypomnijmy?
To jest twórca teatralny z Lublina, który prezentował swoje prace tutaj w Rzeszowie, w Lublinie, w Warszawie. W tej chwili pracuje w Lublinie, w Centrum Kultury. My współpracujemy z nim od 4, od 5 lat i jest nam w tej współpracy dobrze. To jest rodzaj takiego teatru. Paweł ma specyficzną wrażliwość i ta wrażliwość jest nam też bliska. Wrażliwość opowiadania o teatrze i rozumienia teatru. To jest taki teatr poszukujący z intuicji, ze swojej wiedzy, ze swoich doświadczeń. Trochę inna forma pracy, ale myślę, że przekłada się bardzo na to, jak widzowie mogą przeżywać te nasze emocje i to, o czym opowiadamy.
Mówiła pani, że ta scenografia będzie oszczędna. Natomiast co z warstwą tekstową, z warstwą słowną? Z czego będzie utkany ten spektakl?
Spektakl jest utkany z naszych improwizacji, z naszych przemyśleń, ale też z fragmentów wypowiedzi Tadeusza Kantora, Marii Stangret, z niektórych tekstów Kantora. To jest taka hybryda, ten tekst. Nie ma za dużo tekstu. Więcej jest w obrazie, więcej jest w emocji, więcej jest w muzyce i w tym podążaniu za historią, za opowieścią. Są tam wątki biograficzne Tadeusza i Marii. Są też wątki związane z dzieciństwem, czyli jest postać Zosi, która bawi się z Tadeuszem, są postacie ciotek, ciotki Józki, ciotki Mańki. No i oczywiście jest wspaniała postać ojca Mirskiego Kantora. I no, to jest postać wyjątkowa, bo to postać Odyseusza. Na tej tratwie też znajduje się Odyseusz, znajduje się Tadeusz, Zosia, mama, Marysia. Wszyscy razem płyną w tę otchłań, nie wiem, po Styksie, nie wiem, dokąd oni płyną. Państwo sami się domyślą, dokąd płyniemy wszyscy razem i na tę tratwę Państwa po prostu zapraszamy.
Zaprasza Latający Teatr Kantorowi, który swoją drogę artystyczną jako formacja teatralna, taka nieformalna w gruncie rzeczy, rozpoczynał w Wielopolu Skrzyńskim, więc Państwo też podróżują, meandrują, dawniej w Wielopolu Skrzyńskim, jutro w Rzeszowie, a po drodze w różnych miejscowościach.
Tak, tak. Zaczęliśmy od Wielopola Skrzyńskiego, tam jest nasza Mekka i tam były te pierwsze nasze kroki, zresztą z Leszkiem Mądzikiem, który jako pierwszy się do nas odezwał. Odezwał to jest za duże słowo, po prostu wyraził takie marzenie, że chciałby kiedyś zrobić coś w Wielopolu i ja pomyślałam, no to jest dobry pomysł. I kilka lat później zaprosiłam pana Leszka do współpracy. Była to wspaniała współpraca i cieszę się, że pan Leszek zdążył z nami zrobić ten spektakl, że to był nasz pierwszy spektakl Źródło. A później zaprosiliśmy Pawła Passiniego, Magdę Miklasz, Anię Stellę, Joannę Gerik, wspaniałych polskich młodych reżyserów, którzy inspirują się Tadeuszem Kantorem albo jego twórczością lub są w kontrze do Tadeusza Kantora i z tego też wychodzą piękne pomysły teatralne.
No właśnie, kolejne pomysły teatralne. Latający Teatr Kantorowi nie ustaje w tych poszukiwaniach. Jak Państwo to robią, że te spektakle powstają? To nie jest łatwo, bo przecież Państwa artystów skupionych w tym teatrze dzielą czasami setki kilometrów.
Tak, pochodzimy z różnych stron Polski. Marek Kościółek przyjeżdża spod Szczecina, z Poznania. Grażynka Tabor przyjeżdża z Raciborza albo z Wysp Kanaryjskich. Monika Nitkiewicz-Mitrut przyjeżdża z Kraśnika, z Lublina, Przemek z Lublina, Karinka Góra przyjeżdża z Tomaszowa Mazowieckiego. My tutaj z Anią Jamrozek-Sową jesteśmy z Rzeszowa. Mamy tych aktorów z Chełma, spod Chełma mamy Marcina Woszczewskiego, Basię Wójcik-Wiktorowicz z Jaworzna. Ta współpraca jest właściwie w całej Polsce. Zlatujemy się dzięki pomocy tak naprawdę. Przez ostatnie 2 lata tej pomocy nam użyczyła pani Jagoda Skowron i projekt Przestrzenie Sztuki w ramach w Teatrze Wandy Siemaszkowej.
W teatrze.
Tak, wcześniej pisaliśmy projekty we współpracy z innymi stowarzyszeniami, teraz piszemy pod Fundacją Na Szlaku Sztuk. Ten spektakl, który jutro zobaczymy, jest dzięki współfinansowaniu przez Gminę Miasto Rzeszów i bardzo się z tego cieszę, że otrzymujemy pieniądze już od 2 lat. Taki program Rzeszów na Szlaku Sztuk, że dostajemy to wsparcie i że Rzeszów nas pilnuje, trzyma, przytula, że nie każe nam się wyprowadzać i że możemy tutaj po prostu działać i możemy tutaj tworzyć swoje spektakle.
Tak, zerkamy, proszę Państwa, w jedno miejsce w naszym studiu, gdzie ustawiony jest plakat tego przedstawienia Pokój mojego dzieciństwa.
Czarno-białe zdjęcie, czarno-biały fotogram. No i Państwo będą mogli trochę w czerni i bieli, ale trochę także w kolorze. Wszystko zależy od świateł pewnie. Zobaczyć ten spektakl.
Tak, a światła są wyjątkowe i przestrzeń jest wyjątkowa. Rzadko kiedy spotyka się taką formułę i taki rodzaj teatru, takie granie. Spektakl oczywiście nie jest czarno-biały, troszkę ma kolorów, troszkę takiej sepii i dużo koloru ciepłego parkietu.
Proszę Państwa, spektakl Pokój mojego dzieciństwa, hommage dla Marii Stangret w reżyserii Pawła Passiniego. To na koniec uchylmy jeszcze rąbka dużej tajemnicy, ogromnej nawet tajemnicy, bo może się zdarzyć, no jest to już pewne prawie, że na 100%, że pojawi się wyjątkowy gość.
Tak, udało nam się skontaktować z panem Lechem Stangretem, krewnym pani Marii Stangret-Kantor. Obiecał, że przyjedzie jutro na ten spektakl. Bardzo się cieszę na to spotkanie. Nigdy wcześniej się nie widzieliśmy, nie spotkaliśmy się, ale korespondowaliśmy ze sobą mailowo i rozmawialiśmy telefonicznie, więc cieszę się, że przyjeżdża do Rzeszowa i że obejrzy właśnie ten spektakl który jest omażem dla Marii Stangret.
Bardzo dziękuję za tę informację i za to zaproszenie. Pani Monika Adamiec, prezeska Fundacji Na Szlaku Sztuk, aktorka, współtwórczyni Latającego Teatru Kantorowi, formacji teatralnej, która inspiruje się cały czas twórczością Tadeusza Kantora. Jutro spektakl o 18:00 w Centrum Młodzieży w Rzeszowie. Dziękuję za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do studia i dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.